Jedziemy. A bo jeszcze, jeszcze musisz podać pani adres, kurwa, swojej siedziby.
My jademy, ja? Jak wpiszą, to będą wiedzieć.
Serwis skrzyń.
Kurwa ciepło, no nie?
No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ale tu powiem ci, u was tu bardziej zim, zimniej niż u nas te. Bo tu wieje, tu jest taki kurde przeciąg.
No kurwa. I taka bębka.
To fajno będzie.
No kurwa.
To jeszcze byś kurwa normalnie jeździł te. Bo nie jest jakoś zgnito ani nic.
No.
Ja powiem ci, poszły ceny te. Za takie auto kurwa dwa koła.
Kurwa, to jest śmiech na sali.
Jedziemy. trzy, dwa, jeden, go! Czy ja zrobię prawie czterdzieści. Tam to drzewo na okopno?
Co?
Mówię, tam drzewo zwalili tną. Chyba do ogniska. Chyba do ogniska.
No właśnie.
Powiem ci, potrenować idzie tu.
No kurwa.
Potrenować idzie. Powiem ci, na śniegu wystarczająco mocy.
No kurwa, jak na jeden osiem to to gant starcza.
No więcej to już by się tym chyba za bardzo nie dało jechać. Tereny zacne.
No i co? Idziemy jeszcze?
A jedź. Chciałem z Piotrem, ale widzę, że on już też poszedł, kurwa, bokiem. Jedziemy. Dobra, widzimy się za chwilę.